Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jeden z 12, imieniem Judasz Iskariota, udał się do arcykapłanów i rzekł: Co chcecie mi dać, a ja wam go wydam? A oni wyznaczyli mu 30 srebrników. Odtąd szukał sposobności, żeby go im wydać. Pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali go: Gdzie chcesz, żebyśmy ci przygotowali spożywanie Paschy? On odrzekł: Idźcie do miasta, do znanego nam człowieka i powiedzcie mu: Nauczyciel mówi, czas mój jest bliski, u ciebie urządzam Paschę z moimi uczniami. Uczniowie uczynili tak, jak im polecił Jezus, i przygotowali Paschę. Z nastaniem wieczoru zajął miejsce u stołu razem z 12 uczniami. A gdy jedli, rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie wyda. Bardzo tym zasmuceni zaczęli pytać jeden przez drugiego: Chyba nie ja, Panie? On zaś odpowiedział: Ten, który ze mną rękę zanurzył w misie, ten mnie wyda. Wprawdzie Syn Człowieczy odchodzi, jak o nim jest napisane, lecz biada temu człowiekowi, przez którego Syn Człowieczy będzie wydany. Byłoby lepiej dla tego człowieka, gdyby się nie narodził. Wtedy Judasz, który miał go wydać, rzekł: Czyżbym ja, rabbi? Odpowiedział mu: Tak, ty. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dwie miłości dzisiaj widzimy w tym słowie. Z jednej strony jest to miłość sługi Jahwe, który jest zapowiedzią Jezusa. Jest to miłość tego, który codziennie słucha słowa, jak uczeń otwiera ucho. Jest to miłość tego, który nie cofa się przed nakazem Bożym, ale idzie pokornie, słucha.
Wie, że Pan jest przy nim i że to Pan otwiera ucho, pobudza. A jeżeli Pan jest przy mnie, to nic mi nie grozi. I Jezus to powiedział i pokazał swoim życiem w tej wierności do końca, do samego końca. Ale mamy też drugą miłość. Miłość sprzedaną. W dzisiejszej Ewangelii, moi drodzy, trzeba zwrócić uwagę na kilka momentów. Judasz, jeden z grona 12, ten, który był najbliżej Pana Jezusa, idzie do arcykapłanów i zadaje im bardzo słynne pytanie. Co chcecie mi dać, a ja wam go wydam? Ilu z nas wciąż w swoim życiu składa tę samą propozycję? Składamy ją w różnych momentach. Pytamy się różnych ludzi, rzeczywistości, co mi dasz? Ja ci wydam Jezusa. Zaprę się Go. Odejdę od Jego nauki. Zostawię Go na chwilę. Ten ohydny handel miłością. Ale moi drodzy, zobaczmy na motywy. Dlaczego Judasz to robi? Po pierwsze, rozczarowanie. Ewangeliści podkreślają to wielkie rozczarowanie Judasza. Judasz miał wielkie ambicje na doczesną karierę. Miał ogromne oczekiwania wobec Jezusa. I nagle się okazuje, że te jego oczekiwania są zupełnie inne od tego, co proponuje Jezus. Bo Jezus daje inne królestwo, inną wolność. I co robi Judasz? W swojej chciwości, bo chciwość to jest drugi motyw, idzie do Sanhedrynu, do arcykapłanów. Co mi dacie za Jezusa? Nie ma żadnej ceny. Jest gotowy na wszystko. Byleby tylko otrzymać jakieś pieniądze, byleby tylko otrzymać coś dla siebie. Jaką cenę płacą arcykapłani? 30 srebrników, tyle ile się płaciło za niewolnika. Perfidna cena za Jezusa. Arcykapłani od początku dają znać, że traktują Jezusa jako niewolnika. Moi drodzy, patrząc dzisiaj na tę scenę, na tą największą zdradę w historiach ludzkości, trzeba zadać sobie jedno pytanie. Za co ja sprzedaję Jezusa w swoim życiu? Z nami jest tak, że my bardzo często nie dokonujemy tak spektakularnych zdrad, jakiej dokonał Judasz.
My się rozmieniamy na drobne. Z nami jest trochę tak, jak to ze współczesnym społeczeństwem. Płacimy kartą drobne sumy i nie widzimy, co nam ubywa z portfela. A dopiero kiedy zobaczymy na cały rachunek naszych małych zdrad, możemy gorzko zapłakać. Możemy zrozumieć, ile razy zrezygnowałem już przez pychę, chciwość, myślenie, że mi się należy, lenistwo, obmowę, plotkę, kłamstwo, nieczystość i moglibyśmy tak mnożyć. A rachunek cały czas rośnie, mimo że go nie widzimy, ale on jest, bo zapisuje się w sercu. Moi drodzy, zobaczmy też na trzeci element dzisiejszej liturgii słowa. Oprócz tej miłości wiernej do końca, oprócz miłości sprzedanej przez Judasza, mamy też niezwykle piękną skargę tego, który jest wyszydzany, tego, który jest poniewierany, tego, który jest niszczony. A tą skargę wyśpiewaliśmy w Psalmie 69. Drodzy, do czego nas dzisiaj wzywa Jezus? Jezus mówi wprost: wynagradzaj mi, bądź przy mnie, współczuj ze mną, współodczuwaj ze mną. Bądź przy mnie, jak umieram. Bądź przy mnie, bo ciągle jestem krzyżowany. Nie krzyżuj mnie, mówi Jezus, na krzyżu swoich oczekiwań, bo ja się spodziewałem, bo ja oczekiwałem. Ale ukrzyżuj swoje oczekiwania na krzyżu Jezusa. Drodzy, w tym wielkim tygodniu idzie o nasze zbawienie. To już nie ma żartów, ale tu idzie o nasze zbawienie. Wielki Post się kończy. Jutro mszą Wieczerzy Pańskiej, a w zasadzie przed tą mszą, zakończymy Wielki Post. Czy zrozumiałeś już w swoim życiu, że trzeba się nawrócić dziś, tu i teraz? Że nie można tego odłożyć. Oddaj swoje serce Jezusowi, a On ci odda z powrotem, ale to będzie już serce wolne, z ciała, bez grzechu.
Moi drodzy, zawsze Jezus daruje nam nasze grzechy. Tak jak wczoraj słyszeliśmy też. Jeżeli tylko będziemy chcieli gorzko zapłakać, jeżeli tylko będziemy chcieli oddać to Jezusowi, On to zabiera i krzyżuje na swoim krzyżu. Drodzy, my naprawdę możemy tak kochać, jak wielka grzesznica Maria Magdalena, jak Piotr, który się nawrócił, kiedy żałował. Możemy właśnie tak kochać i zacznijmy pragnąć już teraz tej miłości. Nie wracajmy do przeszłości, nie kontemplujmy swoich grzechów. Nie kontemplujmy w sobie Judasza, ale Piotra, który jest ciągle pytany o miłość, Marię Magdalenę, która miłowała, dlatego że jej wiele odpuszczono. Patrzmy na miłość Jezusa i nie odrzucajmy jej, nie sprzedawajmy tej miłości i wynagradzajmy Jezusowi, bo wciąż jest bardzo wiele, za dużo ludzi na świecie, którzy nie potrafią wynagradzać, którzy nie chcą uwierzyć. A wystarczy, że ja moje trudności, moje cierpienia będę łączył z Jezusem. Panie, Tobie to oddaję. Wynagradzam Ci przez mój trud. Oddaję Ci moją chorobę, moje cierpienie, moje trudności wszystkie. Oddaję Ci, przeżywam to z Tobą. Przyjmij, chociaż tyle, ale na tyle mnie stać. Przyjmij to. I wtedy ogromną radość czynimy Jezusowi. Tu nie chodzi o wielkie rzeczy, ale o te najmniejsze. I błogosławieni ci, którzy w to uwierzą, którzy nie będą sprzedawali tej miłości, ale będą ją chronić. O to chodzi, żebyśmy chronili miłość Jezusa w sobie. Żebyśmy nie potrafili, nie chcieli pozwolić tej miłości odejść, sprzedać ją. Módlmy się o to szczególnie i prośmy Ducha Świętego, aby uzdalniał nas do wynagradzania, aby uczył nas nie targować się o cenę prawdziwej pokuty i wynagrodzenia, ale uczył nas przyjmować tą codzienność, którą mamy. Nie oczekuję, ale przyjmuję miłość Jezusa, bo miłość Jezusa zawsze jest do mnie nastawiona, oczekująca, chce przyjść. I niech przychodzi obficie. Amen.